Pytanie o to, jaką wodę pić, wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało. W naszych sklepach są dostępne w zasadzie dwa rodzaje wód: woda źródlana oraz woda mineralna. Wody alkaliczne, od razu mówię, nie mają żadnego sensu, więc należy ich po prostu unikać. I woda źródlana charakteryzuje się tym, że ma do 500 mg wartości mineralnych w jednym litrze, natomiast woda mineralna ma powyżej 500 mg minerałów w jednym litrze. Poza tym woda źródlana ma bardziej neutralny smak, jest jak widać również uboga w wartości mineralne, natomiast dobrze nadaje się szczególnie dla małych dzieci, dla osób z nadciśnieniem, ponieważ ma niewielką zawartość sodu, również dla osób z chorobami nerek i też nadaje się świetnie do parzenia kawy czy herbaty. Natomiast woda mineralna jest bogata w różne składniki mineralne, dobrze nadaje się do ich uzupełnienia, na przykład dla sportowców, czy też na przykład dla kobiet w ciąży. Dobrze uzupełnia dietę wapń i magnez, stanowi dobre źródło wapnia, na przykład dla wegan, którzy nie spożywają produktów zwierzęcych oraz dla osób z osteoporozą. Natomiast czy woda gazowana, czy niegazowana? No jeżeli nie mamy żadnych przeciwwskazań, trwających chorób, na przykład refluks, zapalenie żołądka, czy innych, które wykluczają stosowania napojów gazowanych, to jak najbardziej możemy pić wodę gazowaną, lekko gazowaną i nie ma ona żadnego negatywnego wpływu na nasze zdrowie. I pamiętajmy, że jednak woda jest naszym głównym napojem. W rzekach nie bez powodu pływa woda, tak samo w stawach i jeziorach, ponieważ głównie składamy się z wody, więc stosujmy zwykłą wodę, a nie wodę smakową, nie różne napoje. Starajmy się, żeby woda była naszym głównym, codziennym sposobem nawadniania się.